French sprawia Ci trudności? W dzisiejszym filmiku pokażemy Ci, jak łatwo go wykonać. Jako kolor podkładowy bierzemy lakier z najnowszej kolekcji Celebration nr 5 marki Claressa. Nakładamy jedną lub dwie warstwy i oczywiście utwardzamy 60 sekund. Do namalowania Frencha potrzebujemy bardzo mocnego białego pigmentu, więc my wykorzystujemy Sugar Effect od Indigo. Pędzelek, z jakiego dzisiaj korzystamy, to Stylistic Super Liner Zero. Na początku wyznaczamy dwa punkty po jednej i po drugiej stronie na tej samej wysokości, z których będą wychodziły wąsy naszego Frencha. Kolejnym punktem jest wyznaczenie środka paznokcia. Teraz długim, posuwistym ruchem wyznaczamy sobie pierwsze linie pomocnicze. Następnie określamy grubość Frencha i wypełniamy wszystkie te przestrzenie, które już sobie tutaj wyznaczyliśmy. Następnie zaokrąglamy wszystkie kanty, które nam powstały podczas wyznaczania rysunku pomocniczego z jednej i z drugiej strony. Zarówno tipsa, jak i rękę klientki możemy zawsze odwrócić, aby sprawdzić, czy nasz French jest idealny. I jeszcze jakieś małe poprawki, nakładamy top i gotowe. Wszystkie produkty znajdziesz na www.ladiosa.pl.